Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, kiedy to nagrywam, jest 17.02, Światowy Dzień Kota. No i niestety na Dolnym Śląsku szaleje wichura, w związku z czym nie jestem pewna, czy dzisiaj uda mi się to zmontować. Praktycznie wszystkie sprzęty w domu na przemian mi ożywają i gasną, także no zobaczymy, jak tutaj sytuacja dalej się potoczy. Dzisiaj chciałabym pomówić na temat pewnej choroby, która dręczy mnie. To tak wiecie, w ramach serii zwiększenia świadomości na temat różnych chorób i zaburzeń. Jest to choroba, która ma dość nietypowy charakter, bowiem nawraca średnio co kilka lat, także to też nie jest tak, że cały czas zmagam się z jej objawami, a też przy okazji odkryłam metodę, która być może pomoże innym osobom zmagającym się z tą chorobą, także dzisiaj trochę o tym opowiem. Nadczynność tarczycy ma to do siebie, że dochodzi do zwiększonej produkcji hormonów w organizmie człowieka, a co za tym idzie, przyspiesza metabolizm. Aczkolwiek jest to choroba, na którą no jeżeli się zapadnie raz, to ona często potem wraca przez resztę życia i generalnie tutaj bierze się leki, przynajmniej takie jest standardowe postępowanie, żeby zmniejszyć tą nadprodukcję hormonów. Tak ogólnie to charakteryzuje się ona wieloma różnymi objawami. Może to być na przykład zwiększona drażliwość, zwiększone pocenie się, takie ogólne uczucie pobudzenia, problemy z zasypianiem, uderzenia gorąca, kołatanie serca i wiele innych. U mnie praktycznie z każdym nawrotem objawy były nieco inne. I tutaj pozwólcie, że podzielę się z wami kawałkiem historii. Mianowicie pierwszy raz tą chorobę miałam zdiagnozowaną w 2008 roku. Leżałam wtedy w szpitalu z zupełnie innej przyczyny niż hormony. Tak naprawdę wykryto to u mnie zupełnie przypadkowo. No i tutaj generalnie nie powiem, mam żal do lekarzy, że już wtedy nic z tym nie zrobili, bo być może mogliby w ten sposób, wiecie, mi jakoś pomóc i sprawić, żebym tak się nie męczyła sama ze sobą, bo też zwiększona drażliwość nieraz sprawiała, że zaczynałam o samej sobie myśleć, że jestem złym człowiekiem. Generalnie jako dziecko miałam łatkę takiego niegrzecznego dziecka, tymczasem, no jak już mówiłam, byłam po prostu chora, a ta choroba niestety jest udowodnione, że wpływa na mózg człowieka, no i też na nasze zachowanie, dlatego jak tylko się ją wykryje, trzeba natychmiast przystąpić do leczenia, bo inaczej to naprawdę oznacza męczarnię dla organizmu. Tak ogólnie to Ta choroba, nadczynność tarczycy, przeszła o dziwo samoistnie, za pierwszym razem w trakcie okresu dojrzewania. Wiem, że teraz zapytacie, jakie potencjalnie hormony mogłam mieć zwiększone, czy to zawsze jest tak, że hormony tarczycy idą w górę, a TSH w dół, i powiem wam tak, ja ogólnie mam postać subkliniczną, co oznacza, że z każdym nawrotem choroby nieco inne hormony, często jakieś tam pojedyncze się u mnie zmieniają, ale to już w zupełności wystarczy, żeby wystąpiły objawy. Przykładowo, jeżeli TSH spadnie u mnie poniżej wartości środkowej, już w tym momencie pojawiają się u mnie objawy chorobowe, mimo że TSH jest teoretycznie w normie. Potem pamiętam, to było po okresie dojrzewania, wydaje mi się, że już wtedy jakoś wkraczałam w wiek młodej dorosłej. Znowu zaczęłam czuć się dziwnie. I przypominam tylko, że w 2008 roku byłam w piątej klasie szkoły podstawowej, tak, a to już mówimy o wieku, gdzie praktycznie młoda dorosła, no aczkolwiek miałam badanie TSH i nic nie wykazało, o dziwo. Niemniej, no, z drugiej strony ulga, tak, że znowu nic się nie dzieje z tymi hormonami. Po czym znowu miałam badanie hormonów, dlatego że no jednak zaczęły się u mnie pojawiać coraz bardziej charakterystyczne objawy. Pamiętam, że też rozwiązywałam testy na necie, wiecie, żeby sprawdzić, jakie jest prawdopodobieństwo, aczkolwiek niewiele mi one powiedziały. No i w końcu zdecydowałam się na wizytę u mojego świętej pamięci endokrynologa i tak okazało się, że jak jeszcze pamiętam, uczyłam się w szkole medycznej i to miałam właśnie nawrót nadczynności tarczycy. No i znowu tutaj istna masakra, wiecie, ja też jeszcze wtedy byłam przed terapią, więc tak dobrze nie radziłam sobie z panowaniem nad emocjami. No i też przez to się okropnie męczyłam sama ze sobą, męczyły mnie te wszystkie objawy, po prostu istna tragedia. I też przy okazji się okazało, że na jednym z płatów miałam i mam zresztą po dziś dzień guzka. Na szczęście jest to zmiana łagodna, w związku z czym nic się z tym nie robi. Tak, oczywiście miałam biopsję i <laughs> biopsja tarczycy to jest naprawdę okropnie nieprzyjemne badanie. Poza tym też zrobiono scintygrafię i generalnie no nie wniosła ona tutaj za dużo do diagnostyki. Być może ta zmiana jest też odpowiedzialna za nawroty choroby, jednak jest ona zbyt mała, żeby można było cokolwiek z nią zrobić. No ale w każdym razie, dobra, podjęto leczenie, już rzeczywiście dostałam tutaj lek zmniejszający ilość hormonów, dzięki czemu zaczęłam czuć się coraz lepiej, wreszcie po raz kolejny wyzdrowiałam. Remisja jednak nie mogła trwać wiecznie. Mój świętej pamięci endokrynolog przypuszczał, że to no będzie coś koło 10 lat, coś koło tego. Aczkolwiek potem pamiętam, że no on umarł. Potem byłam jeszcze jakiś czas w ogóle bez endokrynologa, niemniej sprawdzałam te hormony.
No i w zeszłym roku zauważyłam znowu zmianę w swoim zachowaniu, znowu stałam się bardzo drażliwa, wiecznie rozdrażniona. Do tego pojawiły się różne inne objawy i tym razem na przykład zamiast kołatania serca były uderzenia gorąca, no i już w tym momencie wiedziałam, że muszę szybko reagować. No i znowu zaczęły się badania TSH, które najpierw miało wartość poniżej, tak po prostu poniżej tej środkowej, no i potem zaczęło stopniowo spadać. W związku z czym poszłam tym razem znowu prywatnie do innego endokrynologa. Jednak tutaj, no przez to, że to TSH dalej mieściło się w granicach normy, to no nic z tym nie zrobiono, a szkoda, bo już u mnie wystarczy, że TSH jest poniżej środkowej wartości, już w tym momencie dostaję ostrych objawów nadczynności tarczycy i jednoznacznie oznacza to u mnie nawrót. No i nie powiem, czułam się okropnie bezradna, zwłaszcza że to są leki, które na receptę może przepisać tylko lekarz. W związku z czym no z jednej strony się okropnie męczyłam z objawami, a z drugiej strony nic z tym nie robiono, więc to w ogóle dla mnie jest istna paranoja. Bo okej, to, że ja regularnie badam tarczycę, to jedno, no ale samej sobie nie załatwię tabletek. No a mój organizm no już zaczął normalnie błagać o litość, bo niestety, ale hormony zaczęły rosnąć, no i tutaj już metabolizm zaczął przyspieszać. Nie wiem, czy wiecie, ale też nadczynność tarczycy ma taki objaw, że praktycznie non-stop chce wam się jeść i obojętnie ile byście nie zjedli, to nic wam nie przybiera na wadze, a wręcz chudniecie. Jest to o tyle uciążliwe, gdyż jak wiemy, ceny jedzenia są jakie są w tej chwili, a mi po prostu cały czas non-stop chciało się jeść, więc to też jest w ogóle taki uciążliwy objaw. No i wiedziałam, że nie mogę pozostać na to obojętna. Stwierdziłam, że będę od czasu do czasu sprawdzać to TSH. I jeszcze pamiętam, że w tamtym czasie, co nie było z powodu tarczycy, to było z powodu innych moich chorób, musiałam udać się na tlenoterapię. Ona ma to do siebie, że zwiększa ośmiokrotnie produkcję komórek macierzystych, które naprawiają różne uszkodzenia organizmu. No i właśnie u mnie doszło do takiego namnożenia się komórek i słuchajcie, potem jak sprawdziłam TSH, znowu wróciło do normy, do tych środkowych wartości, co oznacza, że <laughs> przez przypadek chyba odkryłam nową metodę walki z tą chorobą i bardzo się cieszę z tego powodu. Udało się zapobiec temu całkowitemu nawrotowi po paroletniej remisji, także mega się cieszę. Generalnie w tym roku znowu będą mnie właśnie czekały takie zabiegi tlenoterapii, no i znowu też Będę musiała zrobić tutaj i USG tarczycy, no i oczywiście badania hormonów, no i zobaczymy, co wyjdzie. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko było ok. Jeszcze na koniec tak powiem jedno, no to, że akurat u mnie ta metoda zadziałała, nie oznacza, że ona zadziała u każdego. To nie jest jakaś standardowa procedura przy nadczynności tarczycy i tak naprawdę u mnie zupełnie przypadkowo wyszło, że cofnęły się objawy choroby, także nie pozostaje nic innego, tylko cieszyć się z tego powodu. Jeżeli zmagacie się z nadczynnością tarczycy, no to po prostu znajdźcie takiego specjalistę, który zainteresuje się waszym przypadkiem i nie zostawi was z tymi uciążliwymi objawami. To by było na tyle, moi drodzy. Tak prezentuje się moja historia walki z tą chorobą i przy okazji to, jak odkryłam nową metodę, która mi pomaga. No i cóż, życzę miłego dnia i na razie!